Witam, witam serdecznie moi drodzy. Na początek robimy test, ponieważ kupiłam sobie słuchawki z mikrofonem i sprawdzamy, czy, czy to jest coś lepiej z głosem. Jeżeli lepiej, no to będzie dla mnie kłopot, bo ja sobie nie wyobrażam w tym siedzieć. No ale dobra. Niektóre panie ciągle narzekają, że mnie nie słyszą. Może to akad pomoże. Podłączam. Zakładam. Jest. Teraz jest chyba wyłączone. Włączone. Nie wiem, słyszycie mnie? Lepiej, gorzej, lepiej, gorzej, lepiej, gorzej. Mam nadzieję, że... Bo to... Ja tego nie, nie widzę różnicy, ale może wy widzicie różnicę yy, podczas odsłuchiwania wydaje mi się, że jest tak samo jak przesłuchuje filmik, dobra rozłączam się po filmiku mi powiecie czy było lepiej czy nie jak nie to pozostajemy przy starej wersji ja sobie nie wyobrażam, że ja to mam trzymać przez pół godziny pod zabiera mi to wolność nie, nie podoba mi się Ok, lecimy dalej. Więc moi drodzy, co dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy pokaz mojego wisiorku, wisiorka, wisiorku. Nie wiem, jak to się mówi, panie polonistki, zaraz się uaktywnią. On jest taki strasznie długi, przepiękny jest. Trochę ciężki, no ale to powiem Wam, że ładnie się prezentuje. Ciężko mi go wam pokazać w całości, no ale powiedzmy, że tak to wygląda. Może innym razem. Więc tak, kochani, czy ja sobie przyniosłam? Nie przyniosłam sobie moje, moich rekwizytów. Okej, okay. więc tak, od czego dzisiaj zaczniemy? Dobra wiadomość jest taka, że zaliczyłam semestr na moich studiach na kierunku arteterapia. Jak wiecie, że studiuję. I cóż, mam same piątki, jedną czwórkę. Także nie jest źle. Martwię się trochę tym, jak to będzie, jak pojadę do sanatorium, jak ja to wszystko ponadrabiam i co to będzie, no ale no jakoś sobie muszę poradzić. Powoli się już przyszykowywuję do pakowania, co tam mam zabrać, jakąś tam. Próbuję sobie zrobić list, listę w głowie, oczywiście nic nie zapisuję, bo zaraz gdzieś tą listę zgubię albo stwierdzę, że jest beznadziejna. Muszę wziąć dwie torby, jedną z materiałami plastycznymi, drugą z jakimiś tam rzeczami, piżamki, dresy. No nie wiem, czy ja tam w ogóle będę mogła wyjść, więc zobaczymy. No ale materiały plastyczne muszę mieć, bo bym się tam zanudziła. Więc będę, będę coś tam pewnie malować. <laughs> Może wyjdę na jakieś fajne, ciekawe prace. I kupiłam sobie wczoraj. Coś mi tutaj przeszkadzać dla siebie, bo pomalowałam. Yy, piżamkę. Piżamkę sobie kupiłam. Jak myślicie, jaką? <laughs> kupiłam sobie z napisem Barbie. Taka frotowa, dość ciepła. Nie wiem, jakie tam są warunki z długim rękawem, na ściągaczach i u rąk, i u, u nóg, więc myślę, że, że nie będą mi się podciągać. Nie było innych kolorów, ale na no Barbie to zawsze wróżył, więc niestety tylko jeden kolor był. I ona kochani była z wyprzedaży za 40 zł w Primarku. Jakby ktoś sobie chciał kupić piżamkę Barbie to można, w Katowicach są na pewno, nie wiem gdzie indziej. Kupiłam XL. No po prostu żeby była luźna i wygodna. Nie lubię, jak mnie coś opina. W L-kę pewnie bym się zmieściła, ale, ale wolę mieć wszystko luźne, więc taką sobie spodnie też są długie, już nie zdążyłam sobie przewrócić na drugą stronę. Więc spodnie mamy takie. I, i też widzicie, są ściągaczki. Zastanawiam się, czy nie kupić sobie drugiej. No bo wiecie, ja jak mam tam być prawie dwa miesiące, to by się przydała druga. Ale może coś z domu wezmę. Yy. A jak nie, to jeszcze może podjadę i kupię sobie taką zapasową. No i dres sobie chcę kupić, ponieważ nie mam dresu. Dresy były, ale takie grube, bawełniane, a ja chciałam taki, taki też taki pluszowy, aksamitny, taki wiecie glamour. <laughs> Wiem, że widziałam go w takim tutaj w chińskim sklepie, może się uda go zdobyć. Będę, będę nad tym się zastanawiać. No, no, dużo trzeba będzie spakować, bo. Takie rzeczy jak kawa, herbata, gdzieś tam no, trzeba mieć dla siebie, czajnik pewnie będzie, no materiały plastyczne. No jest też dział, że jak mi czegoś tam braknie, to ja sobie zamówię przez Allegro i mi przywiozą do szpitala. A co, no dlaczego nie? Wszędzie dowożą, to i do szpitala przywiozą. <grym> tak sobie pomyślałam. No, ale farby muszę mieć. Wczoraj, właśnie pokazywałam Wam takie deseczki, które sobie kupiłam na, na filmiku hasieczkowym. Takie, to już filmik wrzuciłam. Widzieliście pewnie te deseczki, można kupić w Action. Ja już je pomalowałam. Już mam takie kwiatuszki namalowane, i no tam coś nie wiem, czy będę je Wczoraj je malowałam po ciemku w ogóle przy lampce. I tak mi weszły. No, coś tutaj jeszcze może, może jakieś cieniowanie uskutecznie, ale takie są słodkie, nie? Można tam zrobić również dekupaż, ale wydawało mi się, że takie będą fajniejsze, jak będą namalowane ręcznie, oryginalnie. No, i muszę je kupić sobie więcej. Może akurat będą się cieszyły powodzeniem na jakimś targu. Zabiorę je. No, i są też takie duże deseczki, takie, takie normalne do krojenia, i też myślałam, żeby sobie też taką deseczkę mm, mm, też, też kupić, też, też zrobić jako ozdobne. Wszystko swy, będę wypróbowywać, co mi tam do głowy przyjdzie, i, i, i postaram się coś fajnego z tego zrobić. Wróciłam Wam też filmik. Yy, z moich recyklingowych yy, przeróbek kończę ten mój obraz yy, w niebieskich migdałach. Go nazwałam tej pani takiej w tych kuleczkach. Trochę go znowu przerabiam, bo znowu mi coś tam nie pasuje. A dzisiaj brzydka pogoda to stwierdziłam, że siedzę w domu. Bo od wczoraj, tak już właściwie przedwczoraj, jak już do Was mówiłam, to już tak coś czułam z gardłem. Yy, nie boli mnie, ale cały czas mnie coś tam drapie. Jakby coś mi miało wziąć. A ja się strasznie bronię. Liście laurowe zaparzam cały czas i, <laughs> i staram się um, jakoś temu zapobiec, żeby um, no, się już całkiem nie rozłożyć. No i dzisiaj na te śmietniczki nie idę. Um, u nas tak trochę deszczowo, wiecznie bardzo no dzisiaj jest targ w Mikołowie fajnie by było jechać, no ale no, nie chcę ryzykować moim zdrowiem I, i nie jestem aż tak zahartowana, zaprawiona więc no, no, odpuściłam po prostu odpuściłam no pewnie tam coś tam się dzieje no, nie wiem czy klient jakiś jest jak taka pogoda deszczowo-wietrzna no pewnie ktoś tam się wybrał i może, może, jakieś fajne rzeczy można sobie coś tam kupić. No i, no i tyle. No i tak sobie właściwie siedzę, i tak się zastanawiam, co będzie z tym sanatorium, jak ja tam pojadę, jakie tam będę zachowywać, co ja tam będę robić. Cieszę się, że będę miała zajęcia arteterapeutyczne, z tego względu, że no, będzie to dla mnie jakaś forma praktyk podglądania po prostu, jak, jak ktoś prowadzi zajęcia arteterapeutyczne dla osób zaburzonych, no bo jadę do y, szpitala dla osób zaburzonych i nie jadę na równicy, jak ktoś mi tam sugerował, jakaś pani, która chyba myśli, że wie wszystko i zjadła wszystkie rozumy, no, y, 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 no i był kłopot z wytłumaczeniem y, później wielu spraw. No, no dobra, no trochę tak się boję, no bo znowu obcy świat, obcy ludzie, nie wiem, czy będę mogła wyjść, bo piszę na skierowaniu, że nie przewidują przepustek, więc nie wiem, co to znaczy, nie przewidują przepustek, no i mam takie różne obawy, obiekcje... No, ale może jak wrócę, to wrócę z nowymi siłami, jakimś tam zapałem, z wszystkiego, co tutaj mam, co znam, nawet tych śmietniczków. Mojej pracowni, która jak wiecie, no niestety na chwilę obecną, poprzez zimę i brak ogrzewania, to po pierwsze, po drugie, przez bardzo okrojone finanse, się bardzo, <laughs> bardzo stanęła po prostu. I no, nie jestem w stanie tego tak szybko skończyć. No, ale, no, jak wrócę, to może akurat coś się rozwiąże, rozwinie i dam, dam radę to wszystko poogarniać. No, planów jest dużo, nie mówię za bardzo jakie, bo się oczywiście nie sprawdzają, ale są jakieś tam cele, marzenia. No, przede wszystkim, priorytetem jest skończyć tam szkołę i mieć dodatkowy, dodatkowy atut w ręku, na, zarówno na rynku zawodowym, jak i um, życiowym, bo to też da mi troszkę um, takiej perspektywy, jak pracować z ludźmi, z dziećmi. Mówiłam wam, że chciałam, szukałam już wolontariatu w Mysłowicach, ale na razie stwierdziłam, że jak jedę ja na to sanatorium, to bez sensu jest to zaczynać, więc też jak wrócę. No i to takie dla mnie wszystko jest już zawieszone w próżni, jak wrócę. No bo zostało mi dwa tygodnie, muszę coś, coś tutaj już powoli myśleć, muszę zrobić przegląd auta, bo akurat w marcu mam przegląd, muszę go zrobić wcześniej no wszystko takie no na wariackich papierach no ale najważniejsze, jest, że ten semestr mam zaliczony i już taką spokojniejszą głowę do wszystkiego no i, i, no i będzie się działo, co się ma dziać coś tam, co tam Bóg dla mnie wymyśli to, to będzie i tyle no i powiem Wam, że tak nie mam koncepcji na jakiś taki głębszy temat. O polityce nie chcecie słuchać. Wręcz jestem ganiona jak małe dziecko, <laughs> żeby, żeby, żeby nie mówić o polityce. O sztuce też, tak te filmiki też są mniej, mniej oglądane, więc. Na śmietniki nie pójdę, bo jest zimno. Więc no, dzisiaj tylko taki krótki film yy, z takimi aktualnościami, co, co się dzieje w, w moim życiu i, i, i tyle. No. no i tak się zawieszam, widzicie, bo, bo gdzieś mi tam mam pustkę w głowie. Dobra, idę malować mój obraz. Jak skończę, to Wam pokażę. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego.